Trump nie odpuszcza. Kanada powinna być naszym kolejnym stanem. W piątek Donald Trump powiadomił, że natychmiast zrywa negocjacje handlowe z Kanadą, ponieważ kraj ten nie wycofał się z planów nałożenia podatku od usług cyfrowych. Zapowiedział, że w ciągu tygodnia poinformuje Ottawę o nowej stawce ceł na towary z tego kraju. Kanada to bardzo trudny partner. Kocham Kanadę. Szczerze mówiąc, Kanada powinna być pięćdziesiątym pierwszym stanem, bo całkowicie zależy od U S A. My nie jesteśmy zależni od Kanady, oświadczył amerykański prezydent w niedzielę. Zapowiedział, że rozmowy będą wstrzymane do czasu wycofania się przez Kanadyjczyków z części podatków. Trump już wcześniej mówił, że Kanada powinna być pięćdziesiątym pierwszym stanem U S A. Zaledwie kilka dni temu kanadyjski premier Mark Carney w wywiadzie dla telewizji C N N oświadczył, że według niego Trump nie ma już zamiarów doprowadzenia do aneksji Kanady. Trump ma kupca na TikToka. Będę potrzebował zgody Chin. W rozmowie z Fox News wyemitowanej w niedzielę Trump poinformował też, że ma kupca na TikToka. Najpewniej będę potrzebował zgody Chin i myślę, że prezydent Xi Jinping najprawdopodobniej to zrobi. Poinformuję za około dwa tygodnie, kto to jest. To grupa bardzo bogatych ludzi, powiedział prezydent U S A. Powtórzył również, że Teheran nie wywiózł wzbogaconego uranu z zaatakowanych przez U S A obiektów jądrowych. Niczego nie przeniesieli. Nie sądzili, że to w ogóle będzie wykonalne, to, co zrobiliśmy. I to, co zrobiliśmy, jest niesamowite. Teraz w tym pomieszczeniu są tysiące ton skał. Całe to miejsce jest zniszczone, powiedział, odnosząc się do obiektu nuklearnego Fordo, zbombardowanego przez amerykańskie siły przed tygodniem. Prezydent powtórzył też, że osoby odpowiedzialne za wyciek do mediów informacji wywiadowczych na temat skutków uderzenia na irańskie instalacje nuklearne powinni być ścigani przez służby. Dodał, że służby mogą się z łatwością dowiedzieć, kto odpowiada za wyciek. Można pójść do dziennikarza i powiedzieć, to kwestia bezpieczeństwa narodowego, kto to przekazał? I spodziewam się, że będziemy to robić, dodał. W czwartek Trump stwierdził, że za wyciek odpowiadają demokraci. Zapowiedział, że kolejne kraje mają dołączyć do tak zwanych porozumień abrahamowych, czyli zawieranych przy współpracy z U S A umów, normalizujących stosunki między Izraelem a państwami arabskimi. Marek z L W S, K S Info.